Boże Ciało, dziewiętnastego czerwca, jeżeli się nie mylę. Pierwszy dzień wypadu w Karkonosze. Na długi weekend idziemy na zamek Chojnik. Dzisiaj jeszcze nocleg na dole, na polu namiotowym Camp sześćdziesiąt sześć. A od jutra już góry wyższe. Zamek Chojnik, dwa i jedna dziesiąta kilometra. Tu już się rozpoczyna Karkonoski Park Narodowy. Nie wolno latać dronami. Na szczęście nie mamy żadnego. Podchodzimy takimi quasi schodami do pierwszego rozdroża przy tak zwanym płaskim kamieniu. I tam będziemy skręcać w lewo. O, tu jest rozejście szlaków, już na drzewie opisane przed nami. Jeszcze parę stopni i będziemy. W prawo idzie szlak czerwony na zamek Chojnik trzydzieści minut, a w lewo czarny również trzydzieści minut przez Zbójeckie Skały. Jesteśmy w miejscu Płaski Kamień, czterysta dwadzieścia metrów nad poziomem morza. Ścieżka tu kluczy między takimi skalistymi formacjami. Udało je się pokonać. Teraz bardziej leśna ścieżka przed nami, przynajmniej na tym najbliższym kawałku. Dotarliśmy do Zbójeckich Skał i tu spróbujemy teraz przejść przez jakąś jaskinię. Odbicie jest chyba za niedługo przed nami w prawo. A szlak główny obchodzi całą tą formację.
Która tu jest przed nami oczywiście. Trochę zarośnięta drzewami, jakimś mchem, także na tle tego zielonego lasu nie bardzo rzuca się w oczy, ale mam nadzieję, że coś tam widać. O, tu jest dziurawy kamień. Dziurawy kamień. Ciekawe, czy to tędy się przechodzi? Idziemy na razie wariantem tym obejściowym, ale zaraz sobie zejdę na dół i spróbuję tej jaskini poszukać.
Jak obejściowym, jak tu szlak prowadzi.
No ale to przejście przez, przez dziurawy kamień jest trochę prędzej było, minimalnie. Wróciłem z powrotem do tego rozdroża, idę teraz spróbować przez ten dziurawy kamień przejść. Zobaczymy, czy się tam zmieszczę. Bo z dołu nie wyglądało to jakoś jako bardzo szerokie przejście. Ciemno tam, ale może się udać. Zobaczymy, muszę sobie włączyć lampkę chyba. Chociaż jakiś prześwit tam z drugiej strony jest. Kawałek mi się udało już wcisnąć w tą dziurę. Teraz tu mam jakiś taki stopień przed sobą. No i tam jakiś prześwit coraz większy, widoczny. Może się uda. Idę dalej. Tylko niestety muszę wyłączyć aparat, żeby tu pokonać ten próg. Koniec osiągnięty. Tylko że wyjście na zewnątrz takim dość stromym kominem. Nie wiem, co z tego wyjdzie, no ale spróbujemy przynajmniej. Udało się wyleźć. Nie wiem jak, ale się udało. Teraz wracam z powrotem. Tu jest oczywiście ten otwór wyjściowy, którego no nie da się nagrywać przechodząc go. No ale z dołu pokazany widok, z góry pokazany widok. I idziemy dalej.
Ciasno. Tu kolejna jaskinia, tym razem trochę większa, ale nie przelotowa. Zbliżamy się do punktu pośredniego, do kolejnego punktu pośredniego. Skalny Grzyb. Tak się nazywa. Jeszcze parę metrów przed nami. O, tam gdzie ludzie stoją. Trzeba cisnąć stromo pod górę. Nie? Trzeba cisnąć stromo pod górę. Ale już pewnie mamy ponad połowę tego podejścia za sobą. Otóż i skalny grzyb. Droga nam się zrobiła taka praktycznie do jazdy samochodem. Teraz chyba czymś takim pójdziemy aż na szczyt, aż do zamku Chojnik. Po drodze jakiś punkt widokowy ma być podobno. Jak już obejdziemy tą górkę i zwrócimy się w kierunku Karkonoszy. Punkt widokowy przed nami, oblegany przez ludzi. Spróbujemy tam się wepchnąć. Może coś będzie widać. A tam już ostatnia prosta do mety. Platforma widokowa. Tu mamy widok częściowo przesłonięty tymi dwoma drzewami na Karkonosze. W każdym razie gdzieś tam między nimi wierzchołek Śnieżki widać. Mam nadzieję, że coś się tam pojawi. No a tu reszta tego zbocza, tego, tej, tego grzbietu w kierunku Przełęczy Karkonoskiej zmierzającego. Zamek Chojnik. O, a wracać będziemy, sugeruję, tam, skąd, skąd tam ci ludzie idą. Obejdziemy to dookoła tamtą drogą i zejdziemy do tego czerwonego szlaku, ale tam niżej. Zamek Chojnik. Idziemy.
Dlaczego tu jesteś? Co skłoniło ciebie wdrapać się na szczyt tej skały?
O.
Pożądasz skarbów i mocy? Nosisz w sercu pychę, która zamienia je w ciemny kryształ? A może przepełnia ci światło współczucia dla innych?
Jakaś piwniczka taka, do której się schodzi parę metrów pod ziemię. Pomieszczenie, które pełniło rolę chłodni na żywność. Tam mamy jakiś, jakąś biesiadę. Chyba zasiedzieli się dość długo. Wchodzimy na wyższe piętra i na wieżę. Mam nadzieję, że da się tam wejść. Idziemy tu wzdłuż murów obronnych. Pewnie jakiś punkt widokowy. Zobaczymy po wejściu na te schody. Wchodzimy teraz na najwyższe piętra i na wieżę. Tu jest wyjście, czyli wchodzi się tamtą stroną. Tam jest taka średniowieczna, spawana klatka schodowa. Wchodzimy na wieżę tą stroną. Na szczyt można podejść. Tamtędy żeśmy przechodzili oczywiście. I wchodzili tu do góry tą klatką schodową średniowieczną. Chyba to wszystko po to, żeby tu zrobić ruch jednokierunkowy tam na tych schodach na wieży. A idziemy popatrzeć na Karkonosze, jak nas stamtąd nie zwieje. Panorama Karkonoszy i Gór Izerskich.
Klatki nie same zamykają? A jakim cudem to tam jest?
Tam Góry Izerskie, a tu Karkonosze od Szrenicy. Schronisko widać na szczycie.
Najładniej położone schronisko. Szrenicy.
Śnieżne kotły.
Ja mam nadzieję, jutro będziemy pomykać. No i tam cały ten grzbiet Karkonoszy, a na po lewej stronie Śnieżka i te dalsze wzniesienia, skalny stół, jeżeli się nie mylę, tam, które sprowadzają w kierunku przełęczy Okraj. Stamtąd żeśmy, żeśmy zeszli i to już chyba koniec zwiedzania zamku. Jeszcze tu rzut oka na ten dziedziniec.
Dlaczego tu jesteś? Co skłoniło ciebie wdrapać się na szczyt tej skały? Pożądasz skarbów i mocy. Nosisz w sercu pychę, która zamienia je w ciemny kryształ? A może przepełnić światło?
Koniec zwiedzania zamku. Teraz idziemy do auta. Która to godzina? dwunasta czterdzieści. No, jeszcze mamy trochę czasu do czternastej, ale zejście też parę minut zabierze. Po obiedzie w karczmie ulokowanej tam schodzimy teraz innym wariantem, próbując tu jakąś pętelkę, przynajmniej no, nie na całym długości, ale częściową jakąś zaliczyć.
Dla ludzi z wózkami.
Czyli zaraz zobaczymy tu na tych szlakowskazach, ale powinien tu być jakiś szlak żółty. O, jest. Szlak żółty. Zachełmie Podzamcze. Spróbujemy się tam przebić. Schodzę sobie żółtym szlakiem, czyli wariantem doprowadzającym do, mam nadzieję, zielonego, a generalnie sprowadzającym na drugą stronę tego wzniesienia z zamkiem Chojnik. No i tym zielonym mam nadzieję wrócić z powrotem do auta, albo przynajmniej do czerwonego. Przełęcz Żarska. Sobieszów, jedna godzina. Można jeszcze tym zielonym dalej śmigać do Jagniątkowa, ale mnie interesuje Sobieszów. Tu jest zamazany ten szlak, ale mam nadzieję, że znajdę przejście.
Szlak zielony na całym swoim przebiegu, ten fragment jakby ścinający zakosy czerwonego szlaku wygląda cały czas tak samo, dużo ciekawiej niż ten czerwony szlak, którym się powiedzmy w najłatwiejszej, najłatwiejszy sposób można dostać na szczyt Chojnika. Także wydawało się mi tak wstępnie na mapie, że to może wyglądać odrobinę inaczej, ale wychodzi na to jednak, że jest bardzo fajna ścieżka ułożona. Oczywiście stromsza niż czerwona, ale za to też co najmniej dwa razy krótsza. Kluczymy tu trochę między takimi głazami i według mapy zbliżam się do szlaku czerwonego. No, chyba już do niego dochodzę za kilkanaście metrów. No, powiedzmy, że trochę więcej niż kilkanaście, niech będzie trzydzieści. Szlak czerwony w miejscu zwanym Głazowisko. No i teraz już tą drogą taką prawie że samochodową będziemy schodzić do parkingu. Tędy jednak dużo więcej ludzi chodzi niż czarnym szlakiem. No ale jest nawet na wycieczkę wózkiem się nadaje. Trochę się nam zwęziła ta droga czerwonego szlaku, ale dalej jest to takie dość mocno wybrukowane. Zbliżamy się do kolejnego rozwidlenia szlaków, czyli do tego, na którym w drodze do góry skręcaliśmy w lewo na czarny szlak. No i tam się pętla zamknie i już potem zejdziemy do auta czarno-czerwonym wariantem. Tuż i to rozdroże przy płaskim kamieniu.
W drodze do góry wybraliśmy tamten wariant. Schodzimy tą drogą, a teraz już tylko i wyłącznie sznureczek tego balonika zakreślonego na mapie. I tu się pożegnamy. Przynajmniej w dniu dzisiejszym. Ciąg dalszy nastąpi jutro, a dzisiaj już tylko dojazd na kamping i grillowanie. Także dzięki za obejrzenie do końca i do następnego.